Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj odcinek pod tytułem Higiena. Co to jest higiena? Higiena jest to zbiór zasad i praw mających na celu polepszyć nasze życie. Na przykład używanie okularów w warunkach niebezpiecznych pozwoli nam uchronić wzrok przed utratą, przed zniekształceniem. Używanie rękawic też pozwoli nam uchronić na przykład osobę spawającą przed porażeniem, poparzeniem. Ale również higiena dotyczy nas jako ludzi. Myślimy o higienie indywidualnej i higienie zbiorowej. Temat może jest z punktu widzenia takiego prostego dosyć nudny, ale w rzeczywistości jest podstawową rzeczą, którą właściwie chciałbym przekazać jako wartości uniwersalne. Zgromadziłem tutaj kilka eksponatów, między innymi butelka, którą dostałem z izb lekarskich. To jest, słuchajcie, czysty bioetanol 99,6%. Troszeczkę tutaj wody utlenionej, gliceryny 99 i reszta tutaj dodane wody. To jest, słuchajcie, środek dezynfekcyjny. Oczywiście, miłe panie, co niektórzy panowie chcieliby to wypić. No akurat nie uważam to za przejaw higieny, dlatego skupmy się na ogólnych zasadach higieny. Mianowicie, zanim dojdziemy do higieny intymnej, to powiem w ogóle o higienie jako takiej. Wokół nas jest morze bakterii, wirusów, prionów, grzybów, złych wiatrów, różnych zakażeń chemicznych, promieniowania, ultrafioletu i tak dalej. I na każdy z tych elementów powinniśmy się w jakiś sposób bronić. Przede wszystkim podstawową zasadą bronienia jest unikanie kontaktu. To jest pierwsza rzecz, czyli jeżeli chcemy uniknąć UVC, nie idziemy na plażę, nie zażywamy kąpieli słonecznych. Jeżeli chcemy się ograniczyć i nie być zarażonymi chorobami wenerycznymi, nie można po prostu współżyć z obcymi ludźmi. Jeżeli nie chcecie na przykład się zakażeniu ulec pod tytułem gruźlica, no to jest już trochę problem większy, bo my nie wiemy, kto tą gruźlicę ma i dlatego mógłbym tak powiedzieć, że część chorób jest przenoszonych drogą kropelkową. Parwowirusy, cytomegalie, tak samo gruźlica, różne choroby wieku dziecięcego są przenoszone właściwie praktycznie wszystkie metodą kropelkową, czyli w momencie kichnięcia powstaje taka wielka, powiedziałbym objętościowo kropla powietrza zmieszanego z wilgocią, z naszymi, można powiedzieć, ekskrementami, o ile tak można to nazwać, i to druga osoba pochłania.
Czyli na przykład jak była epidemia koronawirusa, musieliśmy nosić te znienawidzone maseczki. Zgadzam się, ale te maseczki działają zawsze w obie strony. Osoba, która nosi maseczkę, po pierwsze się sama chroni przed obcym dostępem tych właśnie aerozolu, tych wszystkich różnych substancji szkodliwych, ale również to, że my się chronimy, jeżeli my jesteśmy chorzy, my ich nie eksportujemy do innych osób. To jest bardzo ważna sprawa. Ale w normalnym, codziennym życiu najwięcej problemów spowoduje rzecz, którą dotykamy praktycznie codziennie, to jest to. To jest nic innego jak klamka do drzwi. Dlaczego klamka? Otóż dziennie wchodząc do jakiegokolwiek urzędu, no w sklepach są automatyczne drzwi na szczęście, dotykamy tą klamkę. Potem te wszystkie nasze bakterie, to wszystko wirusy, które mamy na tych dłoniach, idzie do dalszego kontaktu. Witamy się, dotykamy następnych klamek, korzystamy z toalety i potem nagle dziwimy się, że jak to, no żyję sama, nie mam żadnego męża i nagle dostałem opryszczkę płciową. Tak? Jaki jest mechanizm zarażenia? Bardzo prosty. Poprzednia osoba przed nami po prostu dotknęła ręką nieumytą z opryszczką tej klamki. My nie wiemy, czy tu jest jakiekolwiek inne bakterie, wirusy, ale my ją dotykamy. I my wchodząc do toalety powinniśmy najpierw umyć ręce, mydłem oczywiście, dopiero potem zrobić to, co powinno się zrobić i po skończeniu tych wszystkich naszych zabiegów powinniśmy drugi raz zastosować mydło do umycia. I potem oczywiście, jak tą ręką znowu dotkniemy tą klamkę, wychodzimy znowu z tymi wirusami, ale one nie pozostały, czy bakteriami, one nie pozostały w nas. W czasie pandemii koronawirusa widziałem nawet firmy, które produkowały takie specjalne, można powiedzieć, plastikowe nakładki na klamkę, że można było otwierać. Zawsze się śmiałem, okej, u nas to jeszcze da radę, ale co w Anglii, jak tam wszystkie klamki są okrągłe. Dlatego warto chociażby nosić coś takiego, czyli piękną, ładną, damską na przykład rękawiczkę i ona na tym gromadzi swoje wszystkie zanieczyszczenia, którą potem można w jakiś sposób albo zdezynfekować sprayem, albo po prostu zostawić na słońcu, albo wyprać, albo wyrzucić. Szkoda oczywiście. Dlatego lekarze i personel medyczny wszędzie stosują rękawiczki gumowe. To są oczywiście sterylne rękawiczki gumowe i prawda jest taka, że te rękawiczki gumowe zapobiegają zakażeniom w postaci po prostu takim, że my, nasze ręce po oczywiście dezynfekcji, w tych rękawiczkach dotykają rzeczy, które są czyste. Oczywiście jeżeli teraz tylko i wyłącznie jeden paluszek dotknie jakiejkolwiek rzeczy na naszym ubraniu, która jest nieczysta, to ta cała rękawiczka powinna być wyrzucona. Takie są zasady, można powiedzieć, podstawowe na sali operacyjnej, w gabinetach zabiegowych i w ogóle jakimkolwiek kontakcie na przykład stomatologicznym. Nie wszyscy oczywiście używają rękawiczek, nie do wszystkich rzeczy trzeba rękawiczek używać, ale na pewno trzeba ręce myć.
Najlepiej przed jakimkolwiek badaniem lekarskim, czy po badaniu lekarskim. No, ja przypominam sobie jeszcze za młodych moich lat, mieliśmy zajęcia z interny, no i część moich kolegów bezpośrednio po wyjściu z zajęć studenckich szła do jakiejś tam kawiarenki, kupowała jakieś kanapki i bez mycia rąk spożywała posiłek. Ja pamiętam, że byłem tym kompletnie oburzony. Ja zawsze należałem do takich ludzi, że wolał raczej nie zjeść, niż zjeść w przypadku brudnych rąk. Dzisiaj mamy multum dodatkowych różnych dziwnych chociażby wirusów, rotawirusów, które powodują biegunki i można powiedzieć ilość tych złych elementów w naszych okolicach, gdzie się poruszamy, wzrasta. Bardzo dobrym przykładem jest komunikacja publiczna. Jeżeli w autobusie nie będzie otwartego okna, to te powiedzmy sobie 30 osób wdychają to powietrze wielokrotnie. Nawet jeżeli posiadamy maski, to część tego powietrza obchodzi maski, albo maska jest sama już brudna, albo ma za wielkie pory. I osoby, które na przykład jadą w transporcie publicznym, są w większym stopniu narażone od osób jadących samoistnie, samodzielnie samochodem. Po prostu w naszym życiu, żeby zachować tą higienę, to trzeba po prostu być trochę w pewnym sensie zwariowanym i myśleć o tym na każdym możliwym elemencie. Jeżeli ktoś na przykład nie chce koniecznie używać rękawiczek, a musi dotykać klamek, najprostszą zasadą jest albo jakaś taka jednorazowa tania rękawiczka z jakiegoś sklepu, albo po prostu używanie jakiegoś takiego środka do dezynfekcji skóry. Tutaj jest, i chociażby robienie czegoś takiego. Sama procedura mycia rąk, to też o tym powiem, ale chcę powiedzieć, że takie nasze proste jak gdyby wytarcie, to jest tylko eliminuje część. My powinniśmy właściwie każdy palec zdezynfekować i zrobić. Dlatego nie jest możliwe w życiu normalnym <clears throat> stuprocentowe przestrzeganie zasad higieny, ale jeżeli zdajecie sobie, moje miłe panie, sprawę, że jest to możliwe, to w jakiś sposób wam to jak gdyby umożliwia dalsze funkcjonowanie. Także dla mnie klamka jest takim synonimem brudu. Jakby to zrobić z tego posiewy. To jest akurat bardzo czysta klamka, ja ją nawet umyłem specjalnie, także ja się nie boję jej dotykać, ale normalna klamka w sklepie, w autobusie jest tak usiana bakteriami, że szok. Często, gęsto toaleta jest czystsza niż na przykład tastatura, czyli klawiatura komputerowa. To jest największe zbiorowisko bakterii, jakie tylko istnieje. Sama struktura skóry nie jest sprawą jak gdyby gładką. Ona zawiera mikropory. Te wszystkie bakterie i inne drobnoustroje wnikają, zostają między tymi porami. I na przykład wycieranie ich, w moim oczywiście mniemaniu, za pomocą tak zwanych chusteczek jednorazowych, które mają strukturę płaską, no nie ma żadnego sensu, ponieważ to, co jest w środku mikropor, zostaje, a nam się wydaje, że się zdezynfekowaliśmy.
Dlatego takie rzeczy w medycynie, jak to jest akurat rękawiczka, ale załóżmy, że to jest chusteczka higieniczna, może być używana tylko i wyłącznie do dezynfekcji nieistotnych z punktu widzenia bakteryjnego i zakażenia powierzchni płaskich. Wszystko inne musi być w zasadzie dzisiaj dezynfekowane za pomocą specjalnych sprayów, które tworzą pewną pianę. Ta piana wnika w sobie w powierzchnię dookoła i my możemy tą powierzchnię dezynfekować. To taka jeszcze krótka uwaga, różnica między sterylizacją a dezynfekcją. Może się wszystkim wydawać, że to wszystko jest to samo, ale taka informacja jest bardzo ważna. Sterylizować można coś, co się wkłada w całości do urządzenia sterylizującego. Czyli ja tą klamkę wymontowaną mogę włożyć do urządzenia sterylizującego. Natomiast tą klamkę z całymi drzwiami nie mogę włożyć, bo są po prostu drzwi z tą klamką za duże. Natomiast jeżeli mamy stół, który musi być użyty na przykład na sali operacyjnej, to my możemy tą powierzchnię zdezynfekować albo za pomocą, powiedzmy sobie, tego, o którym mówiłem, spirytusu, albo takiego środka. Oczywiście są specjalne, określone przepisy, może przepisy tak, ale dopuszczone przez zakłady higieny, preparaty, każdy z nich ma zastosowanie do różnych części. Dlatego jest to niesamowicie istotną sprawą. Dlatego pamiętajcie, że zwykłe mydło jest dużo lepsze, ponieważ tworzy pianę, niż jakieś tam różne dziwne chusteczki. Można oczywiście używać do higieny na przykład żeli. Ja osobiście wolę mydło. Teraz jest bardzo ważna następna sprawa. Tak zbliżamy się w kierunku higieny własnej. Więc tak, higiena własna na czym polega? Że po przyjściu do domu trzeba niestety te ręce umyć, czy nam się to podoba, czy nie. Miałem taki przykład takiej pacjentki, która miała różne dziwne dolegliwości, nie wiedzieliśmy, co się dzieje. No i tak zaczynam z nią rozmawiać, co ona robi, a ona pracuje w hotelu, jest takim hausmeistrem, czyli taką, można powiedzieć, osobą, która się zajmuje pewnymi naprawami. Ja mówię, na co pani na przykład robi? Ja na przykład wymieniam żarówki. No mówię, no i co? I pani bierze tą żarówkę i co? Wkręca, wymienia i potem je jakieś tam bułki. Tak, a myje pani ręce? Nie. No i okazało się niestety, że ta pani się trochę zatruła metalami ciężkimi, które powstały po prostu w procesie używania tej żarówki i dlatego już od tamtej pory za każdym razem musi myć ręce. Ale wnikamy teraz do naszego podstawowego problemu, czyli do tego, jak często trzeba się myć. Kiedyś w czasach rzymskich myto się bardzo często. Potem w okresie średniowiecza przestano się praktycznie w ogóle myć. Były takie grupy zawodowe, w których pozwalano jednej grupie kąpać się raz w roku, innej grupie dwa razy w roku. I to powodowało strasznie, można powiedzieć, złą higienę. Skąd powstały perfumy? No z tego co wiem, w Paryżu, ze względu po prostu na ten smród, który się wydobywał z każdego możliwego miejsca.
żeby ukryć te wszystkie zapachy. Tak samo te różne dziwne, jakieś takie długie loki, to były po to, żeby te wszy, które mieli ci właśnie dawni ludzie na swoich głowach, nie były widoczne i żeby to jak gdyby urzędowi nie ubliżało. No ale żyjemy w XXI wieku, problemem największym jest dostęp do wody. Jeżeli ktoś tego dostępu nie ma, no to jest oczywiście bardzo źle. Natomiast jeżeli ma dostęp do wody ciepłej i zimnej, zgodnie z zasadami oczywiście oszczędzania, powinien z tego korzystać. Jak często? No więc według mnie osoba powinna się kąpać przynajmniej, no ustalmy może jeden raz dziennie. Myć włosy w przypadku mężczyzn powinno być to też się odbywać raz dziennie, z kobietami jest trochę inaczej, ale tu już zostawię Wam indywidualną decyzję. Pamiętajcie tylko, że im dłuższe włosy i bardziej gęste włosy, tym większa szansa, że będziecie miały coś w tych włosach i na skórze, co może być potem przeniesione na inną osobę. Wszystko zależy również, jeżeli chodzi o higienę, od zawodu, który uprawiamy. Jeżeli ktoś jest panią pracującą w biurze i przykłada kartki, no to wiadomo, że aż tak bardzo się nie ubrudzi, jak ktoś, kto pracuje w kopalni i musi te 10 czy 20 czy 100 ton węgla z jednej strony na drugą przełożyć. Ale tam często się kąpią po prostu pracownicy w pracy, a w domu po przyjściu drugi raz. Także to też determinuje nasze jak gdyby uwarunkowania mycia się. Pamiętajcie, że różne części ciała w różnych jak gdyby zawodach w różny sposób się brudzą. Najpierw i najważniejsze, że zawsze trzeba myśleć o rękach. Ręce to jest podstawowa rzecz, które muszą być czyste. Ja niestety za młodu trochę za często myłem ręce i w tej chwili tutaj mam takie, można powiedzieć, trochę białawe przebarwienia. No ale cóż zrobić, tak zostałem wychowany, że byłem raczej czystszy niż inni, ale to już zostawmy do innego odcinka. Natomiast tak, co się brudzi bardzo często? Twarz. Twarz jest bardzo często brudna u osób, które się przetłuszczają tą twarz. Ja należę do tych, które się przetłuszczają dosyć mocno włosy i twarz, dlatego tą twarz trzeba myć kilka razy po prostu mydłem. Oczywiście zaraz się jakieś tam firmy znajdą, które powiedzą, nie, nie, że to bzdura, że najlepiej kupcie ich jakiś preparat, który kosztuje 50 zł na 3 dni i on będzie miał lepsze efekty niż mydło za 50 groszy. Oczywiście, że nie. Nie ma możliwości. Mydło ma myć, czyli musi usunąć warstwę takiego filmu, który pokrywa nasze ciało, w którym jest tłuszcz, bakterie i różne substancje. Oczywiście nie można tak, jak myje się ręce, myć na przykład, nie wiem, przedramion albo na przykład ramion, które są dużo bardziej suche, czy podudzi. Ale na przykład jeżeli chodzi o pupek, to powinno się po prostu tą pupę dobrze umyć. Czyli stosujemy to mydło w tych miejscach, w których potrzebujemy. Każdy musi o tym sam indywidualnie zdecydować. Potem oczywiście ważna rzecz jest taka, żeby to ciało dobrze spłukać wodą. Aha, i teraz jeszcze tutaj taka mała uwaga płciowa. Mianowicie powinno się myć w ten sposób, że przednią część ciała myje jedna ręka, A tylną część ciała myje druga ręka. A nie tak jak kiedyś mówiono, z przodu do tyłu. Bo jak się pójdzie coś z przodu do tyłu, to ten tył potem wraca do przodu i potem mamy znowu różne dziwne rzeczy. To są może wszystko duperele i część pewnie moich kolegów może się i z tego śmiać, ale powiem szczerze, mam ich głęboko gdzieś. Tu chodzi przede wszystkim o to, żeby być zdrowym. Także myślę, że w tym odcinku to będzie wszystko. W następnych odcinkach też sobie porozmawiamy o różnych innych aspektach higieny w zależności od pewnych chorób i od pewnych innych czynników. Miłe panie, zasubskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce ponownie. Do widzenia.